Chodźcie, chodźcie. Czarna owca. Czarna owca. Szanowni Państwo, witamy w polskim parlamencie. Mamy świadomość, że bardzo dużo dzisiaj w Sejmie się dzieje. Mamy sześciodniowe posiedzenie Sejmu, podczas którego mamy na przykład trzynaście pierwszych czytań. Za moment rozpocznie się konferencja, oświadczenie premiera Donalda Tuska. Ale my chcemy jednak przebić się z informacjami i tematem zdrowia i profilaktyki, bo jak wiadomo, zdrowie jest najważniejsze. Przed nami Światowy Dzień Wirusowego Zapalenia Wątroby, zatem uznaliśmy tutaj wspólnie, że jest to doskonała okazja, by zwrócić Państwa, wszystkich nas uwagę na konieczność po pierwsze profilaktyki, po drugie regularnych badań i po trzecie edukacji społecznej. Chcemy dzisiaj Państwu opowiedzieć o tym, jak walczyć z cichym zabójcą, wirusowym zapaleniem wątroby typu C. Dlaczego mówię cichy zabójca? Ano dlatego, że szacuje się, że w Polsce ponad sto czterdzieści tysięcy Polek i Polaków jest zakażonych wirusem H C V, a aż osiemdziesiąt procent ludzi o tym w ogóle nie wie. Szanowni Państwo, są z nami pani Ewa Pląsek, wiceprezeska Fundacji Urszuli Jaworskiej. Jest z nami Sebastian Gawlik, zwany powszechnie panem Wątrobą. Jest z nami przewodnicząca Parlamentarnego Zespołu do Spraw Profilaktyki Nowotworowej Rak Stop Katarzyna Piekarska, pani poseł. Jest także posłanka Katarzyna Stachowicz, również prowadząca swoją profilaktyczną fundację, o której pewnie powie. I jest z nami pani Magdalena Owczarek, pacjentka. I nie zostaje mi nic innego, jak oddać Państwu głos. Zapraszam serdecznie panią Ewę Pląsek, wiceprezeskę Fundacji Urszuli Jaworskiej. Bardzo proszę.
Dzień dobry Państwu. Na początek chciałam bardzo serdecznie podziękować Pani Marszałek za zaproszenie, za umożliwienie przeprowadzenia akcji. Ja chciałam powiedzieć bardzo króciutko, ponieważ oddam za chwilę głos panu Wątrobie, bo to on jest dzisiaj bohaterem. Nasza fundacja istnieje od blisko trzydziestu lat. Powstała na kanwie białaczki, ponieważ na białaczkę zachorowała nasza założycielka Urszula Jaworska, którą dzisiaj godnie reprezentujemy. Jest to pierwsza osoba w Polsce, która przeszła przeszczep szpiku od dawcy niespokrewnionego i na kanwie tych swoich doświadczeń postanowiła przekuć swoją chorobę na coś bardzo istotnego społecznie. Jak widać, bardzo skutecznie to zrobiła, skoro jesteśmy tu z Państwem. Nasza fundacja, no, mogłabym długo opowiadać, bo trzydzieści lat to jest bardzo dużo działań. Głównie zajmujemy się zmianami systemowymi, reprezentujemy przede wszystkim pacjenta w systemie ochrony zdrowia i jego interes. W tej chwili fundacja zajmuje się trzema kluczowymi obszarami, jeśli chodzi o nasze działania. Są to badania kliniczne, ponieważ jesteśmy członkiem Naczelnej Komisji Bioetycznej i wszyscy W naszej fundacji, czyli cała nasza czwórka, zasiadamy albo w zespołach opiniujących, albo w komisjach lokalnych opiniujących badania kliniczne. Zajmujemy się w tej chwili, przygotowujemy dużą kampanię i duży projekt świadomościowy dotyczący sepsy, no i oczywiście eliminacja zakażeń wirusem zapalenia wątroby typu C, o czym więcej Sebastian. Tyle z mojej strony, jeszcze raz serdecznie dziękuję.
Dziękujemy i zapraszamy pana Wątrobę.
Ja jeszcze raz bardzo dziękuję za przygotowanie dzisiejszej konferencji. dwudziestego ósmego lipca kolejny Światowy Dzień Wirusowego Zapalenia Wątroby. Dla mnie szczególny, zaraz Państwu opowiem dlaczego. Ta konferencja troszkę inaczej będzie wyglądała, ponieważ przeważnie jeżeli mówimy o zdrowiu, to mówimy o tym, że czegoś potrzebujemy, że potrzebujemy leków, potrzebujemy dostępności do nowych terapii, potrzebujemy skrócenia kolejek, a w ogóle ten temat nie dotyczy wirusowego zapalenia wątroby typu C. Ale od początku wirus H C V przenosi się przez kontakt z zakażoną krwią, a może dojść do zakażenia w sytuacjach takich zabiegów medycznych, niemedycznych, okołomedycznych, które każdy z nas wykonuje, a do lat dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku dużo zakażeń to były zakażenia szpitalne, to były zabiegi endoskopowe, zabiegi medyczne, pobieranie, transfuzje krwi i tak dalej. I pani marszałek wspomniała już o tym, że mamy w Polsce sto czterdzieści tysięcy osób zakażonych. Takie są szacunki i większość pacjentów niestety o tym nie wie, a wirus działa w ukryciu, doprowadzając do marskości wątroby, do raka wątroby i niestety cały czas wirus H C V w Polsce odpowiada za większość nowotworów wątroby. Co jest tak naprawdę najbardziej dramatyczne, to to, że posiadamy wszystko, żeby temu zapobiec. Mamy w Polsce dostępne najnowocześniejsze leki. Leki działają w niemal stu procentach przypadków. To są krótkie terapie, dwu-, trzymiesięczne. Nie ma w większości placówek kolejek do leczenia. Sukcesem jest znalezienie właśnie tych stu czterdziestu, te sto czterdzieści tysięcy osób, które są zakażone. Wiemy też, że obecnie bardzo duża część pacjentów, która trafia do leczenia, to są osoby młode, to są osoby trzydziesto-czterdziestoletnie, które posiadają już bardzo duże skutki zakażenia. Dlatego spotykamy się dzisiaj, żeby zachęcić Państwa do włączenia się w nasze działania. Nasza kampania Czas nas goni już od pięciu lat działa w tym obszarze. Edukujemy, robimy akcje edukacyjne, akcje testowania. Obecnie z darmowych testów anty-H C V można skorzystać w niemal sześćdziesięciu placówkach na całym, w całym kraju. To są placówki P O Z.
Ale od niedawna, od maja w programie Moje Zdrowie mamy również dostępne badanie anty-H C V. Zachęcam do uzupełnienia ankiety ewaluacyjnej. Tam w części czwartej jest możliwość uzupełnienia pytań dotyczących właśnie profilaktyki zakażeń H C V i to są pytania dotyczące właśnie wątroby. Także zachęcam, zachęcam Państwa do niesienia informacji dalej. Państwa obecnych tutaj zachęcam, żeby nie czekać na objawy, bo no, mogą po prostu się nie pojawić. Zachęcam do udania się do lekarza P O Z u, zapytanie się o test anty-H C V, o badanie anty-H C V, a Państwa tutaj, przedstawicieli mediów, bardzo proszę o niesienie informacji dalej, no, ponieważ docieracie tam, gdzie my jako fundacja nigdy nie będziemy w stanie dotrzeć. Jeszcze raz bardzo dziękuję za możliwość zabrania głosu.
A informacje, drodzy Państwo, są niezwykle ważne, ponieważ są skuteczne narzędzia, aby zapobiec chorobie. To krótkie, całkowicie refundowane leczenie, które stuprocentowo skutecznie pozwala wyeliminować wirusa. Ale jest jedno ale, jest jeden klucz. No, trzeba wcześniej chorobę wykryć, a żeby tak zrobić, trzeba wykonać prosty, tani, dostępny test anty-H C V. O skutecznej profilaktyce nikt inny, jak też pacjentki, mogę chyba tak powiedzieć, mogą Państwu powiedzieć, czyli pani posłanka Krystyna Stachowicz. Bardzo proszę. Katarzyna.
Szanowni Państwo, o profilaktyce trzeba mówić tak naprawdę od przedszkola. Ona jest kluczowa i najważniejsza. Od niej tak naprawdę najwięcej zależy. I chciałabym dzisiaj z takim apelem do Państwa wystąpić, bo tak naprawdę od nas najwięcej zależy. Czy my zgłaszamy się na te badania, czy stosujemy tą profilaktykę. Mamy dostępny w tej chwili znakomity program Moje Zdrowie. Jak wspomnieliście, moi przedmówcy wspomnieli, jest tam też test, który można wykonać już w tej chwili, żeby sprawdzić, czy nie jesteśmy zarażeni tym wirusem, który przede wszystkim powoduje chorobę nowotworową wątroby. Dlatego badajmy się, pamiętajmy o tej profilaktyce i pamiętajmy też o edukacji, żeby mówić młodemu pokoleniu, jak ona jest ważna. Dlatego zwracam się przede wszystkim z takim apelem i dziękuję Państwu za to, że też jako fundacja promujecie, edukujecie i mówicie, jak to jest po prostu ważne. Dziękuję pięknie.
Bardzo dziękuję pani poseł i zapraszam panią Magdalenę Owczarek.
Dzień dobry. Ja o H C V tak naprawdę dowiedziałam się przypadkowo podczas badania U S G jamy brzusznej. Wykonałam test, który okazał się pozytywny. Yy, następnie określili podtyp tego wirusa. Czekałam miesiąc na leczenie. No, leczenie trwało trzy miesiące. Jestem już sto procent zdrowa i no nie wiem, jakby to się skończyło, gdyby no nie przypadek tak naprawdę. Dlatego zachęcam wszystkich, badajmy się.
Bardzo dziękuję i sklamruję naszą konferencję. Przewodnicząca Parlamentarnego Zespołu do Spraw Profilaktyki Nowotworowej Rak Stop Katarzyna Piekarska.
Szanowni Państwo, my często przy różnych okazjach życzymy sobie zdrowia i stu lat, ale tak naprawdę bardzo niewiele robimy, żeby rzeczywiście być w tym dobrym zdrowiu i tych stu lat dożyć. A naprawdę to nasze zdrowie jest na wyciągnięcie ręki. Czasami po prostu trzeba pójść i się zbadać. I jeżeli się okaże, że jesteśmy chorzy, a jeżeli to jest jeszcze na wczesnym etapie, to jest stuprocentowe wyleczenie, tak jak, tak jak Magda. Także kochani, badajmy się, badajmy się, badajmy się.
Bardzo dziękujemy i ostatnie zdanie, szanowni państwo, profilaktykę, słowo profilaktyka odmieniamy przez wszystkie przypadki w Sejmie, w życiu, tak w każdym zakładzie pracy i wydaje nam się, że profilaktyka jest najłatwiejsza. Nie, drodzy państwo, ona jest najtrudniejsza, dlatego musimy do tego mocno się przyłożyć, aby zadbać o swoje zdrowie i życie. Dziękujemy wam i badajcie się. Dziękuję.